Siema ludziska, z tej strony Krzychu, dawniej zwariowany. To w dzisiejszym odcinku widzimy się na mojej mapie Sadownicza Dolina. I tak, zrobiłem sobie mapę pod serię. Nie będzie to duża, no jak widać nie jest to duża mapa. Ja ją robiłem specjalnie pod siebie, żeby miał serię. Skończę serię, mapa zostanie wydana. Teraz tak. Tutaj tak, pole do sadzenia, to też do jedno sadzenia, to drugie mniejsze. Ten sad, ten i ten jest statyczny. Po prostu posadziłem je w gigancie, żeby było, że nie wszystkie sady są moje. No tylko czyjeś nie, no i tak statycznie sobie rosną. Tutaj zacząłem sadzić swój, jak widać. A te są tak o, statycznie, żeby sobie tylko były. I tak, na mapie no jest jedno pole, drugie, trzecie, czwarte, piąte, szóste, siódme, no i tutaj łąki. Nie, fajnie to wyszło. Przygotowane od razu jest podsadzenie. Zacząłem sadzić. Tak. Maszyny, na których będę grał. Taki wstęp, bo o, tu mamy dom wydany prawdopodobnie przez Goldfoxa, jak dobrze wiem. Fajny. Tak, tutaj tak. To jest ta platforma, którą wydałem w Dly jest. Tak, tutaj mamy belkę herbicydową. Zapinana na tuza, regulowana wysokość i tak dalej. Podcinak do korzeni. Trochę do poprawy. Rozdrabniacz. Tutaj taka przystawka do wózka. Zaraz pokażę. New Holland, ale on nie będzie, będzie zamiast niego Ferguson. Platforma. Nią prezentowałem na ostatnim odcinku, teraz ma nowy zaczep, fajniejszy. Glebogryzarka. To jest na przechowalnię, stodoła zrobiona na przechowalnię po prostu. Fajnie tak w kistenach, w skrzyniach ustawia. Może dodam zdjęcie właśnie tego. Tutaj też będzie przerobione na skrzynki. I tutaj to nie wiem co będzie. Tutaj chyba też będą skrzynki albo skrzynie się pojawiały. Tutaj mam drugi wózek. Opryskiwacz. No oczywiście tych maszyn będzie więcej. Tylko po prostu no to jest tak zrobione na szybko. Ta dzisiaj no nie mam po prostu jeszcze wszystkich maszyn też wgranych. Bo jest wymiatarka zrobiona. Boże. Maszyn. O, widzicie, fajnie się to zapina.
Boże, ta konturowa, do cięcia konturowego drzewek, maszyna zrobiona też mam taką maszynę, skończyłem dzisiaj ją robić, bo dzisiaj w szkole nie jestem, więc stwierdziłem, że sobie będę robił mody i mapę. Tutaj dalej nic nie ma. No tak sobie mapę zrobiłem, taką fajną, po prostu żebym miał pod swoje, no pod taką swoją grę. Tutaj będzie, wiadomo, wszystko obsadzone sadami. I powiem wam tyle, że mapa pod swoje jest bardzo wymagająca, ponieważ są dodane te drzewa statyczne, one trochę obciążają grę, z tego co widzę po swoim komputerze nawet. I po prostu, no i tak, chciałem wam tak pokazać, co zrobić dzisiaj. On to ma po prostu, ta mapa powstała dzisiaj. Niecałe, może ja wiem, 3 godziny została zrobiona. Tak, żebym miał do swoich gier, tak akurat tylko pod moje takie gospodarstwo. I tak, odnośnie odcinki teraz będę starał się, żeby pojawiały się 2-3 razy w tygodniu lub więcej. Zobaczymy. No i to by było tylko na, to by było na tyle, bo taka mała prezentacja to tylko dzisiaj miała być. Więc no żegnam się z wami, cześć.